Wspieranie rozwoju tego fragmentu rynku, czy tego segmentu, jeżeli mówimy o intermodalu, o przewozach intermodalnych, to jest zespół takich naprawdę bardzo kompleksowych działań i wykorzystanie bardzo różnorodnych instrumentów. Oczywiście wymaga zaangażowania państwa, wymaga realizowania, konsekwentnego realizowania polityki transportowej, która gdzieś na poziomie pewnych ogólnych stwierdzeń jest ujęta w dokumentach rządowych, natomiast gdy przychodzi do wdrażania czy wprowadzania w życie tych określonych założeń, czasami napotykała na określone bariery. Natomiast kompleksowe wykorzystanie bardzo różnorodnych instrumentów pozwala stymulować rozwój rynku, pozwala kontrolować generowanie kosztów zewnętrznych transportu, pozwala panować nad dedykowaniem środków publicznych do rozmaitych sfer życia gospodarczego i ten transport intermodalny i społecznego. I transport intermodalny jest takim przykładem na to, jak państwo może realizować mądrą, logiczną, rozsądną politykę transportową, tak żeby dokonywać logicznych, mądrych wyborów co do tego, jakimi środkami transportu ładunki mają być przemieszczane w obrębie kraju, tak żeby efektywnie wykorzystywać z jednej strony infrastrukturę, na którą dedykowane są pieniądze publiczne, z drugiej strony, żeby minimalizować negatywne efekty generowane przez transport czy przez poszczególne gałęzie transportu. No i z trzeciej strony, żeby wydawać pieniądze mądrze i nie wydawać ich więcej niż to jest niezbędne, bo to są pieniądze publiczne.